Andrzej Kozłowski, to jest program Skaner Cyber Defence dwadzieścia cztery. Nadajemy prosto z CyberSeca w, w Katowicach. Państwa i moim gościem jest Krzysztof Silicki, zastępca dyrektora N A S K i dyrektor do spraw cyberbezpieczeństwa i innowacji. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, dzisiaj wspaniała rocznica, pięćdziesięciolecie internetu. Jakbyśmy mogli krótko podsumować, jak to się wszystko zmieniło? Jak, czy żyjemy w zupełnie nowej erze od tego, co było pięćdziesiąt lat temu?
No to tak, rzeczywiście to jest taka data symboliczna, umowna. My w Polsce oczywiście nie, nie mieliśmy szansy pięćdziesiąt lat temu korzystać z internetu, tak, bo wszystko się zaczęło po przemianach politycznych. Te technologie internetowe były technologiami embargowymi, podobnie jak wojskowe, więc dopiero po przemianach mogliśmy ten internet wprowadzić do Polski, co oznaczało, że nasze sieci wtedy akademickie połączyliśmy z resztą świata i tutaj to się otworzyło. Natomiast mając świadomość wtedy, że to będzie potężna rewolucja, myślę, że nikt nie był w stanie przewidzieć dokładnie, jak to się potoczy. No, kiedyś internet był rozumiany jako ta infrastruktura zbudowana z, połącz- z, z, z przewodów, urządzeń, modemów, tak? A teraz myślimy o internecie jako o takiej przestrzeni informacyjnej, która pozwala nam prowadzić po prostu różne typy działalności, które kiedyś były prowadzone w, w świecie rzeczywistym, a nie wirtualnym. A teraz ten wirtualny nam pomaga w, w funkcjonowaniu w ogóle w, w rzeczywistości.
A jak zmieniły się zagrożenia? Bo w, chyba w, pięćdziesiąt lat temu nie przywiązywaliśmy ogromnej wagi do, do zagrożeń.
Tak, w ogóle internet nie, nie powstał w taki sposób, czy z takiego założenia, że to bezpieczeństwo to jest temat numer jeden. Chodziło o coś zupełnie innego, właśnie o bez, taką, taką komunikację bez ograniczeń, tak? Czyli opartą na zaufaniu, na takim, no, jakby to powiedzieć, otwartości w stosunku do, do innych. Był to projekt taki badawczo-rozwojowy, militarno-cywilny i dopiero po jakimś czasie się okazało, że oprócz, oprócz tej bardzo fajnej strony, która pozwalała nam się zbliżyć do osób, które mieszkają tysiące kilometrów od nas, no jest jeszcze ta strona, którą teraz dobrze potrafimy zdefiniować, zagrożenia i, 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 i różne słabości, tak, z, z infrastruktury od strony bezpieczeństwa, a wtedy, no cóż, bardzo szybko się pojawiły tak zwane dowody, proof of concept, artykuły, które opisywały możliwe ataki I nie zawsze te ataki były realizowane. Natomiast wyobrażenie o tym, że są możliwe no, działania, które nadwyrężają nasze zaufanie do tej sieci, to było opisywane od, od początku. No, powiedzmy sobie szczerze, te kilkadziesiąt lat temu, to znaczy tak naprawdę takie zagrożenie w postaci defacementu, czyli zhakowania strony internetowej, no nie mogło być wcześniej, zanim H T T P nie, nie powstało i pierwsza strona internetowa, no ale to był dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Mhm. Bo...
I już, już bardzo wcześnie się okazało, że te podmiany stron internetowych po to, żeby kogoś ośmieszyć czy, czy jakoś skompromitować, dla zabawy wtedy, tak, cały czas istnieją, czy zagrożenie raz wymyślone w cudzysłowie w internecie cały czas jest eksploatowane, no i cały czas dochodzą nowe, więc no, można było sobie, myśmy zresztą w NASK-u dość wcześnie to zauważyli, że oprócz te, takiego pełnego no, poświęcenia dla, dla budowania sieci i, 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 i tworzenia tej, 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 tej cyberprzestrzeni, koniecznie trzeba się zająć tą stroną ciemniejszą, przy, przeciwdziałaniem temu zjawisku.
Czyli można powiedzieć, że ta Czyli że świadomość tych zagrożeń była de facto od początku. To w takim razie co, co, co złego zrobiliśmy, że nie nauczyliśmy się z nimi radzić?
Była, była.
Bo, to, bo często mówimy o tym, że świadomość jest bardzo ważna, żeby sobie w ogóle poradzić z cyberatakami, czy, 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 czy ogólnie zagrożeniem w sieci. No to ta świadomość była od początku, ale jednak coś, coś zawiodło.
Świadomość była od początku, ale nie u wszystkich i dość długo bagatelizowaliśmy te zagrożenia, tak?
Mhm.
W, w, w cyberprzestrzeni czy w internecie <clears throat> im, im, im więcej użytkowników i podmiotów stało się takimi aktywnymi użytkownikami, tym skutki tych, tych zagrożeń stały się poważniejsze. Tak? Tak jak wspomniałem poprzednio, wiele lat temu, to było trochę no, takie hmm, skutek materialny nie był wielki, no ale, ale było widać, że, że jest możliwe skompromitowanie kogoś poprzez działania, które, które obnażały słabości bezpieczeństwa. Natomiast obecnie jest tak, że te skutki są dużo, dużo większe, więc my, bagatelizowanie tego zagrożenia, tych zagrożeń, postawy takie, które <clears throat> się wyrażały w ten sposób, no wiemy, że są jakieś zagrożenia, ale czy to nas musi dotknąć? Teraz już wiemy, że musi.
Panie dyrektorze, jakbyśmy mogli się troszeczkę tak pobawić w, w prognozowanie. Internet za pięćdziesiąt lat, jak pan sobie wyobraził internet za pięćdziesiąt lat? Czy to będzie fragmentaryzacja internetu, że będziemy mieli internet europejski, amerykański, chiński, rosyjski? Coraz częściej się mówi, Rosja próbuje odłączyć siebie od globalnej sieci, a ostatnio pojawiają się również takie głosy w, w Unii Europejskiej.
To nie jestem w stanie przewidywać, jak będzie to wyglądało za, za pięćdziesiąt lat. Myślę, że jednym z takich zjawisk, które są niewątpliwie już obecne, a będą coraz, coraz istotniejsze, jest, jest wpływ rozwoju technologii sztucznej inteligencji na, na wszystko, co się, co, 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 co się dzieje w cyberprzestrzeni. I ja bym sobie życzył, żeby namówić tę sztuczną inteligencję, żeby to ona, tak jak się tworzy modele predykcyjne, żeby, żeby coś przewidzieć w przyszłości.
Żeby przewidziała, jak będzie internet wyglądał za pięćdziesiąt lat.
Tak, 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 żeby przeanalizowała, jak to, jak to szło i ewentualnie zaprognozowała to, no nie na pięćdziesiąt lat, niech to będzie dziesięć, tak? Bo to, co teraz widzimy, to jest internet rzeczy, big data, sztuczna inteligencja, tak? I wykorzystanie tego do różnych rzeczy, biznesu, reklamy, ale też działań typu no, ataki na infrastrukturę, ataki na, na użytkowników. Więc, więc to, co widać, to jest kwestia no, takiej automatyzacji i nie, nie, misja niemożliwa, żeby użytkownik był w stanie sam sobie poradzić z zagrożeniami. Tu niestety nie, nie możemy wymagać, żeby użytkownicy byli jakimiś ekspertami od cyberbezpieczeństwa, a zagrożenia są powa- coraz po- poważniejsze ze względu na swoją skalę i skutki, które są coraz no, bardziej no, przeliczalne na, na, na straty finansowe chociażby.
Dziękuję. Internet e, zmienił społeczeństwo, gospodarkę, prowadzenie polityki, ale również sam w sobie przeszedł ogromną zmianę, również zagrożenia związane z internetem. Państwa i moim gościem był pan Krzysztof Silicki, zastępca dyrektora N A S K, dyrektor do spraw cyberbezpieczeństwa i innowacji w N A S K. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.